No to jest cała, cała gama komunikacji, bo tutaj wchodzi zarówno komunikacja wzrokowa, więc mowa ciała, gesty, ale też komunikacja głosowa, to są, to są, to jest wycie, to jest takie skomlenie, warczenie czasami i tak dalej. No i komunikacja dotykowa i, i, i zapachowa, więc te, te rzeczywiście różne zmysły w komunikacji wilków odgrywają różną rolę. No to, co, z czym kojarzymy wilki, to jest, to jest wycie i, i ono jest takim rzeczywiście, to jest taka mowa wilków, która pozwala im się komunikować, spajać więzi socjalne, ale też takie narzędzie do komunikacji między różnymi grupami rodzinnymi, żeby zaznaczać swoją, swoją ob-, ob-, obecność.
Ogólnie rzecz biorąc, mamy trzy rodzaje komunikacji. Jest to komunikacja wizualna, komunikacja wokalna i komunikacja chemiczna, czyli inaczej mówiąc komunikacja zapachowa. I dla nas ludzi najważniejszą komunikacją jest komunikacja wizualna. Widzimy świat głównie, natomiast dla wilków najważniejszą komunikacją jest komunikacja zapachowa. A co to oznacza? To oznacza, że wilki, e, krążąc po swoim terytorium, pozostawiają na nim znakowania zapachowe, czyli mamy tutaj mocz, mamy tutaj e, odchody, jak również drapanie gruntu przez wilki, czyli czasem takie ślady, które widzimy na ziemi zostawione przez pazury. To są ślady, w których wilki zostawiają zapachy e, z gruczołów pomiędzy palcami. I to jest najważniejszy sposób komunikacji dla wilków. One dzięki tym, e, dzięki tym sygnałom e, komunikują wilkom z, in, z innych rodzin, że dane terytorium jest już zajęte, zostawiając te sygnały w okolicach najważniejszych dla nich punktów, czyli na przykład w okolicy nor rozrodowych, czy w okolicach, e, czy, czy w okolicach tych najważniejszych e, części terytorium, czyli tak zwany core area. Jak również komunikują się pomiędzy sobą, czyli pomiędzy osobnikami z własnej grupy, gdyż takie znakowanie zapachowe jest bardzo ważne dla wilków przy rozrodzie. Dzięki temu samiec na przykład wie, że dana samica już jest w danym, w dobrym momencie do kopulacji, czy również dzięki temu tworzą się nowe pary wilcze.
Wilki często kojarzą nam się z takim obrazkiem, że jest pełnia księżyca i wilki wtedy wyją, ale samo wycie nie jest tylko wyciem dla wycia, ale sposobem na porozumiewanie się na duże odległości. Z jednej strony chodzi o to, że rodzina może się porozumiewać między sobą, bo szczególnie teraz latem, kiedy małe wilki zostają gdzieś tam w świerkowym lesie, a rodzice idą na polowanie czasami dużo, dużo dalej, muszą nawiązywać kontakt ze swoimi dziećmi i to właśnie wycie pozwala im na taką stałą więź, taki no, telefon po prostu. Także my jesteśmy rodzice, wszystko w porządku, małe wtedy, najpierw jeden mały wilczek zaczyna, potem kolejny, one tak się cudownie nakręcają. Na początku jest szczekanie z takim skowyczeniem wręcz, a później to im coraz lepiej wychodzi, jak dołączają kolejne wilki i robi się z tego taki solidny jazgot. Do tej pory mam ciarki na rękach, jak sobie przypominam, jak to brzmi, a brzmi to naprawdę niesamowicie, bo, bo niesie się na wiele, wiele kilometrów. Nocą w lesie jest bardzo cicho i właśnie dzięki temu wyciu rodzina może komunikować się między sobą i po prostu wiedzieć, że jest wszystko w porządku, że tak, tak, my tutaj jesteśmy, dzieci odpowiadają, tutaj jesteśmy. To jest jeden taki jeden sposób na, na komunikację poprzez wycie. Drugi bardzo istotny to jest integracja całej rodziny, ponieważ jak zaczyna wyć cała wilcza rodzina, czyli te starsze dzieci, rodzice, no i jeszcze, jeszcze starsze dzieci, czasami osiem, czasami dziewięć wilków, to rzeczywiście robi potężne wrażenie, ale też robi wrażenie na wilkach, które chciałyby wejść czy wtargnąć w terytorium zajęte przez daną rodzinę. To jest sposób oś- oświadczania światu, oznajmiania światu, że, że to jest nasz teren, my tu jesteśmy, jesteśmy razem, jesteśmy silni i podobnie jak wspólny posiłek, tak wspólne wycie jest takim sposobem na integrację, na poczucie wspólnoty, że właściwie poczucie rodziny, rodzinnych więzi, że my jesteśmy razem i będziemy bronić naszego terytorium przed intruzami.
Wilki też komunikują się w sposób wokalny, jest to wycie, nie jest to oczywiście wycie do księżyca, to są tylko popularne mity. A wilki wyją komunikując się w grupie rodzinnej, gdyż takie wycie potrafi się nieść na odległość około ośmiu kilometrów i zwykle to jest nawoływanie siebie. Są przepiękne badania pani doktor habilitowanej Sabiny Nowak z Puszczy Białowieskiej, które pokazują, że wilki wyją głównie właśnie w tych najważniejszych częściach swojego terytorium, czyli w tych, tych tak zwanych core area. I zwykle jest to wycie, które mówi na zasadzie, że właśnie upolowałem ofiarę, chodźcie zjemy wszyscy, albo jest to nawoływanie szczeniąt, czy jest to również nawoływanie przez szczenięta dorosłych.
i określanie, w którym miejscu są konkretne osobniki konkretnej grupy rodzinnej. Ale również wycie służy jako odstraszenie ewentualnych konkurentów do danego terytorium, gdyż w tym momencie, kiedy wyje cała rodzina, słychać jej siłę i w tym momencie wiadomo, że osobnik, który jest z innego terytorium, najprawdopodobniej na nie nie wkroczy, gdyż nie będzie chciał się narazić na, na zranienie czy na śmierć.
No, jeśli wilk warczy, to oznacza, że, że pokazuje jakąś formę agresji, on chce odstraszyć no, inne zwierzę, człowieka, więc to jest takie zachowanie, powiedzmy, które ma ostrzegać, że jeśli przekroczysz pewną granicę, wtedy ja będę musiał zareagować, no ale to jest jakby naturalnym takim, takim zachowaniem wilków w kontakcie z innymi zwierzętami, również z człowiekiem, chociaż tych spotkań jakby z człowiekiem wilki generalnie unikają.
Drugim sposobem takiej komunikacji, ale już na mały dystans, są różne warknięcia. I, i to jest bardzo złożone. To nie są tylko pojedyncze odgłosy, ale też są jak gdyby powiązane z mową ciała. Czyli pokazywaniem zębów. Czasami nie trzeba głośno warczeć, wystarczy tylko pokazać zęby, czasami wystarczy spojrzenie, czasami usztywnienie sylwetki. To jest taki sposób komunikacji subtelny, bo wilki też nie zdradzają swojej obecności tak wszemi wobec i powszechnie, zwłaszcza tej ostoi, gdzie, gdzie spędzają dzień, po prostu po to, żeby czuć się bezpiecznie. Prócz samych odgłosów takich werbalnych, czyli wycia i warczenia, chyba najważniejsze są ślady zapachowe. My o tym kompletnie nic nie wiemy, ponieważ jako ludzie jesteśmy właściwie pozbawieni węchu, bo co to jest za węch, że my możemy wyczuć, nie wiem, drożdżówkę, która pięknie pachnie, a nie jesteśmy w stanie wyczuć zapachu zwierzęcia, które przechodziło kilka dni temu tą drogą. A wilki ten, ten węch mają, mają perfekcyjny. Dlatego ich świat węchu i świat zapachów to jest świat dla nas kompletnie niedostępny, a, a fascynujący i wspaniały, ponieważ dzięki tej zdolności one mogą jak gdyby cofnąć się w przeszłość, czyli idąc drogą wiedzą dokładnie, ile dni temu przechodziły jakie zwierzęta tamtędy, w jakiej były kondycji, wiedzą o wiele więcej. Tak jakbyśmy my mieli kamery w lesie i mogli odtworzyć i zobaczyć, co w tym danym miejscu działo się tydzień prędzej. Ale same też stosują znakowanie zapachowe.
Ostatnią komunikacją jest ta komunikacja wizualna, czyli bardzo dużo różnych póz ciała, które przyjmują wilki. Bardzo często możemy to obserwować na naszych psach, kiedy patrzymy, jak psy się komunikują ze sobą, widzimy czasem, jak mają postawione uszy, położone uszy, jak warczą, czy jak zmieniają e, poziom ogon, trzymania ogona, czasem on jest u góry, czasem jest pomiędzy nogami. U wilków wygląda to dokładnie w ten sam sposób, tylko jest bardziej wyraźne. Ja to tak określam. Miałam taką przyjemność obserwowania wilków w Wolf Science Center, czyli miejscu, ośrodku badawczym, który znajduje się w Austrii i gdzie są prowadzone badania na wilkach i na psach utrzymywanych w tym samym środowisku. I mogłam tam porównać, jak bardzo wilki i psy komunikują się w podobny sposób, ale jak bardzo udomowienie psa spowodowało, że ta komunikacja stała się dużo mniej wizualna. I w przypadku wilków te sygnały są bardzo wyraźne, właśnie po to, żeby nie powodować konfliktów w grupie rodzinnej, czy w związku z innymi osobnikami przybywającymi z zewnątrz. To, co wilki robią głównie właśnie poprzez taką komunikację, to starają się unikać konfliktów, gdyż konflikty powodują to, że mogą zostać zranione lub mogą umrzeć.
Pozycja ogona ma dla wilka ogromne znaczenie. Ten ogon jest takim masztem, jeśli, jeśli jest on uniesiony, no, pokazuje takie zainteresowanie, zaniepokojenie, ale też do, dominację. No i generalnie im niżej ten ogon, tym wilk pokazuje większe takie podporządkowanie, a ogon, ogon podkulony no, oznacza, że czuje przed tobą respekt. Więc to są takie, takie zachowania, które są charakterystyczne dla wielu gatunków zwierząt, a szczególnie dla, dla psowatych.